Wyobraź sobie świat, w którym twoja twarz jest kluczem, głos hasłem, a ruchy oczu cyfrowym podpisem. Ten świat już tu jest. Każdego dnia miliardy ludzi dobrowolnie oddają swoje dane biometryczne, unikalne jak odcisk palca i niezmienne jak wzór tęczówki oka. Odblokowujemy smartfony spojrzeniem, przechodzimy kontrolę paszportową po twarzy, płacimy za zakupy dłonią. Wygodne? Bez wątpienia. Bezpieczne? Pytanie pozostaje otwarte. Paradoks naszych czasów polega na tym, że technologie, które mają chronić naszą tożsamość, jednocześnie czynią nas bardziej wrażliwymi. Algorytmy rozpoznawania już dziś potrafią określić Twój stan emocjonalny, poziom stresu, a nawet przewidzieć prawdopodobieństwo popełnienia określonych działań. Stworzyliśmy cyfrowe lustra, odzwierciedlające nie tylko nasz wygląd zewnętrzny, ale i wewnętrzny świat. I te lustra zaczynają znać nas lepiej niż my sami. To, co kiedyś wydawało się science fiction, dziś stało się codziennością. Pierwsze systemy rozpoznawania odcisków palców pojawiły się już w XIX wieku, kiedy brytyjski antropolog Francis Galton usystematyzował unikalne wzory linii papilarnych. Ale droga od ręcznego porównywania odcisków do błyskawicznego skanowania cyfrowego zajęła prawie stulecie. W 1969 roku FBI rozpoczęło rozwój zautomatyzowanego systemu identyfikacji, a na początku XXI wieku technologie biometryczne przekroczyły próg instytucji ścigania i weszły w naszą codzienność. Rozpoznawanie twarzy przeszło jeszcze szybszą ewolucję. Od prymitywnych algorytmów, zdolnych do wyróżnienia tylko podstawowych cech twarzy, do sieci neuronowych analizujących tysiące mikroskopijnych cech w ułamkach sekundy. Punktem zwrotnym był rok 2011, kiedy Facebook wdrożył automatyczne tagowanie twarzy na zdjęciach. Technologia, która początkowo wywołała falę krytyki, wkrótce stała się powszechna. Przestaliśmy zauważać, jak za każdym razem przesyłając zdjęcie do sieci społecznościowej, trenujemy algorytmy rozpoznawania. Biometria głosowa dokonała swojego przełomu wraz z pojawieniem się inteligentnych głośników i wirtualnych asystentów. Od mechanicznych komend do naturalnej rozmowy to przejście nastąpiło tak płynnie, że nawet nie zdaliśmy sobie sprawy z momentu, w którym zaczęliśmy powierzać maszynom nasze rozmowy. Akceptacja biometrii przez społeczeństwo przebiegała według klasycznej krzywej. Od odrzucenia, poprzez ciekawość, do powszechnego użytku.
Kluczowym czynnikiem była równowaga między wygodą a prywatnością, a szala zawsze przechylała się na stronę komfortu. Pamiętasz moment, kiedy po raz pierwszy odblokowałeś smartfon odciskiem palca? Sekunda i urządzenie ożywa. Żadnych haseł, żadnych opóźnień. Magia technologii, dostępna dla każdego. Ten moment pierwszego dotyku, kluczowy punkt w psychologii akceptacji technologii biometrycznych. Nazywamy to zjawisko technologiczną sedukcją, uwodzeniem poprzez wygodę. Badania pokazują, ludzki mózg reaguje wyrzutem dopaminy na każde udane użycie funkcji biometrycznej. Przyjemność z natychmiastowego rezultatu przeważa nad racjonalnymi obawami o prywatność. Dysonans poznawczy rozwiązuje się na korzyść komfortu. Mówimy sobie, to tylko odcisk palca do mojego telefonu, nie zdając sobie sprawy, że robimy pierwszy krok na drodze do totalnego profilowania biometrycznego. Psychologowie wyróżniają trzy stadia akceptacji technologii biometrycznych. Pierwsze – zachwyt i ciekawość. Drugie – normalizacja. Wszyscy tak robią, nic strasznego. Trzecie – uzależnienie, gdy powrót do tradycyjnych metod uwierzytelniania wydaje się niewygodny i przestarzały. Ciekawe, że nasz mózg stosuje szereg błędów poznawczych przy ocenie ryzyka biometrii. Iluzja kontroli sprawia, że wierzymy, iż zawsze możemy wyłączyć funkcję rozpoznawania. Optymistyczne zniekształcenie przekonuje, że wycieki danych zdarzają się innym, ale nie nam. Hiperboliczne zdyskontowanie prowadzi do tego, że preferujemy natychmiastową wygodę nad długoterminowym bezpieczeństwem. Paradoksalnie, im bezpieczniejsza wydaje się technologia biometryczna, tym bardziej jesteśmy skłonni jej ufać i tym bardziej stajemy się podatni. Twoja twarz stała się kluczem do nowego cyfrowego świata. Technologie rozpoznawania twarzy niezauważalnie przekształciły przestrzeń publiczną, zmieniając nie tylko architekturę bezpieczeństwa, ale i psychologię naszego zachowania w społeczeństwie. Za każdym razem, gdy przechodzisz przez centrum handlowe, lotnisko, czy nawet po prostu idziesz ulicą metropolii, dziesiątki kamer rejestrują twoje rysy, porównując je z miliardami szablonów w bazach danych. Dzieje się to tak szybko i niezauważalnie, że większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy ze skali obserwacji. Jednak nasza podświadomość reaguje nawet na niewidoczne dla oka procesy. Badania pokazują, ludzie, którzy wiedzą o systemach rozpoznawania twarzy, nieświadomie zmieniają wyraz twarzy, postawę, a nawet trasy poruszania się.
W centrach handlowych Szanghaju i Londynu odwiedzający,
poinformowani o obecności systemów rozpoznawania, o 20% rzadziej okazują emocje i o 30% częściej wybierają trasy z mniejszą liczbą kamer. Psychologowie nazywają to zjawisko cyfrową samokontrolą, formą samoregulacji wywołaną poczuciem stałej obserwacji. Lotniska stały się pierwszymi wielkoskalowymi laboratoriami do badania wpływu biometrii na zachowanie.
Kiedy na lotnisku w Dubaju wprowadzono system wirtualnych akwariów, w rzeczywistości zamaskowanych kiosków do rozpoznawania twarzy, psychologowie odnotowali ciekawe zjawisko. Pasażerowie, zwabieni piękną wizualizacją, dobrowolnie udostępniali swoje dane biometryczne, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Środowisko miejskie zmienia się jeszcze bardziej radykalnie. W Moskwie system rozpoznawania twarzy pomógł zatrzymać ponad 4000 przestępców w pierwszym roku działania. Ale jakim kosztem dla komfortu psychicznego zwykłych obywateli?
Mieszkańcy dzielnic z wysoką koncentracją kamer zgłaszają podwyższony poziom lęku i poczucie stałej obserwacji.
To zjawisko otrzymało nazwę syndromu panoptikum. Analogicznie do modelu więziennego, gdzie więźniowie nie wiedzą, kiedy dokładnie są obserwowani i dlatego są zmuszeni do ciągłego kontrolowania swojego zachowania.
Powiedz, Alexa, słuchasz mnie? To pytanie miliony ludzi zadają swoim inteligentnym głośnikom każdego dnia.
I otrzymują odpowiedź. Ale czy zastanawiamy się, co się dzieje, gdy nasz głos, najbardziej intymny marker biometryczny, staje się kluczem do cyfrowego świata? Biometria głosowa wkracza w nasze życie cicho, niemal niezauważalnie, tworząc iluzję naturalności interakcji. Rozmawiamy z maszynami tak, jak rozmawiamy z ludźmi, i w tym tkwi szczególny wpływ psychologiczny technologii głosowych. Głos niesie nie tylko słowa, ale także emocje, stan zdrowia, wiek, pochodzenie. Kiedy wypowiadamy frazę OK Google, algorytmy analizują ponad 500 parametrów naszego głosu, tworząc unikalny akustyczny odcisk. W przeciwieństwie do twarzy, którą świadomie kontrolujemy przed kamerą, głos wydaje nas całkowicie, ze wszystkimi mikronuansami nastroju.
Badacze z Uniwersytetu Stanforda odkryli fenomen cyfrowej intymności, psychologicznego przywiązania, które powstaje między człowiekiem a asystentem głosowym.
Powierzamy im sekrety, zadajemy osobiste pytania, a nawet odczuwamy poczucie winy, gdy gwałtownie przerywamy rozmowę. Ta iluzja wzajemności tworzy niebezpieczny most psychologiczny, przez który firmy technologiczne wnikają w najbardziej intymną przestrzeń naszej świadomości. Banki wprowadzają systemy zdolne do określenia po głosie, czy klient mówi prawdę. Firmy ubezpieczeniowe analizują intonację w celu oceny ryzyka. A my nadal mówimy, nie zastanawiając się nad tym, że każde słowo staje się częścią naszego cyfrowego profilu. Szczególnie narażone są dzieci, dla których rozmowa z Alicją czy Siri staje się normą, zanim uświadomią sobie granice prywatności. Ich głosy są nagrywane, analizowane i przechowywane latami, tworząc cyfrowy odcisk osobowości na długo przed osiągnięciem pełnoletności.
Pamiętacie to uczucie zachwytu, gdy po raz pierwszy odblokowaliście telefon samym spojrzeniem? Technologia wydawała się cudem, uwalniającym od niewygodnych haseł.
Lecz stopniowo ten zachwyt ustąpił miejsca czemuś innemu, niemal niezauważalnemu niepokojowi, pojawiającemu się za każdym razem, gdy skanowano waszą twarz w celu uzyskania dostępu do aplikacji bankowej lub wejścia do biura. Psychologowie wyróżniają cztery wyraźne etapy w naszym postrzeganiu technologii biometrycznych. Pierwszy – technologiczny urok, gdy nowość i wygoda wywołują niemal dziecięcy zachwyt. Drugi – normalizacja, gdy uwierzytelnianie biometryczne staje się rutyną, nie wywołującą emocji. Trzeci – przebudzenie świadomości, gdy zaczynamy zauważać, ile systemów codziennie zbiera nasze dane biometryczne. I czwarty – lęk cyfrowy, gdy zrozumienie skali nadzoru przekształca się w stały dyskomfort psychiczny. Co więc służy za wyzwalacze tej transformacji? Najczęściej doniesienia prasowe o wyciekach danych. Kiedy dowiadujemy się, że baza biometryczna dużej firmy została skompromitowana, nagle uświadamiamy sobie, w przeciwieństwie do hasła, naszej twarzy czy odcisku palca nie można zmienić. Drugim silnym wyzwalaczem są incydenty osobiste, gdy system nie rozpoznaje nas lub wręcz przeciwnie, reaguje na cudzą twarz. W tym momencie iluzja bezpieczeństwa rozpada się. Trzecim czynnikiem jest nagromadzenie wiedzy o tym, jak działają algorytmy rozpoznawania. Zrozumienie, że kamera w metrze może nie tylko zidentyfikować nas, ale także analizować nasz stan emocjonalny, przekształca zwykłą podróż w źródło stresu. Co ciekawe, poziom lęku jest bezpośrednio związany ze świadomością. Osoby pracujące w branży IT odczuwają silniejszy dyskomfort z powodu technologii biometrycznych niż ci, którzy mało wiedzą o zasadach ich działania. Zjawisko to otrzymało nazwę paradoksu cyfrowej świadomości. Im więcej wiesz, tym większy lęk.
Każdego dnia pozostawiamy tysiące cyfrowych śladów. Ale co się dzieje, gdy te ślady to nie tylko dane o zakupach czy polubienia, lecz nasza biologiczna istota – twarz, głos, siatkówka oka. Kto staje się strażnikiem tych danych i jak to wpływa na nasze poczucie siebie? Nasza cyfrowa tożsamość składa się z fragmentów informacji biometrycznych zbieranych przez dziesiątki systemów. I ta tożsamość żyje według własnych praw, często poza naszą kontrolą. Kiedy przykładasz palec do skanera, twój odcisk jest przekształcany w kod cyfrowy, który jest przechowywany w bazach danych firm i struktur państwowych. Ten kod staje się częścią twojego cyfrowego bliźniaka, bytu, który może istnieć niezależnie od ciebie. Badania pokazują, świadomość, że twoje dane biometryczne są przechowywane w nieznanym miejscu i mogą być użyte bez twojej wiedzy, wywołuje głębokie poczucie niepokoju u 70% ludzi.
To zjawisko psychologowie nazywają syndromem rozszczepionej tożsamości. Poczucie, że część twojej istoty żyje oddzielnym życiem.
Korporacje zbierają dane biometryczne pod pretekstem zwiększania bezpieczeństwa i personalizacji usług. Amazon gromadzi próbki głosu w celu poprawy działania Alexy. Facebook przechowuje szablony twarzy użytkowników nawet po usunięciu zdjęć. Google analizuje biometrię behawioralną, to jak trzymasz telefon, z jaką prędkością piszesz, jak poruszasz myszką. Struktury państwowe tworzą wszechstronne bazy danych obywateli. W Chinach system kredytu społecznego łączy biometrię z codziennym zachowaniem. W Rosji jednolity system biometryczny łączy dane z banków, placówek medycznych i systemów monitoringu miejskiego. W USA program rozpoznawania twarzy jest używany przez służby graniczne bez wyraźnej zgody obywateli. Psychologiczny efekt tego cyfrowego, wszechwidzącego oka objawia się w ciągłym poczuciu obserwacji.
Zaczynamy żyć z myślą, że każde nasze działanie może być nagrane, przeanalizowane i użyte przeciwko nam.
W świecie, gdzie dane biometryczne stały się nową walutą cyfrowej epoki, ustawodawstwo stara się zbudować barierę ochronną między technologiami a psychologiczną wrażliwością obywateli. Europejskie Ogólne Rozporządzenie o Ochronie Danych, znane jako RODO, stało się pierwszym kompleksowym dokumentem, który uznał szczególny status informacji biometrycznych. Nie tylko reguluje ono procedury zbierania danych, chroni prawo człowieka do autonomii psychologicznej. Rosyjskie ustawodawstwo poszło swoją drogą, tworząc jednolity system biometryczny, ale jednocześnie ustanawiając rygorystyczne zasady dla operatorów danych. Amerykański system prawny, tradycyjnie fragmentaryczny, reaguje punktowymi inicjatywami, od zakazu używania rozpoznawania twarzy w San Francisco po precedensowe orzeczenia sądowe w Illinois. Za suchymi formułami prawnymi kryje się głęboki sens psychologiczny. Prawa tworzą nie tylko ochronę prawną, ale i psychologiczną.
Słynna sprawa firmy Clearview AI, która bez zgody zebrała miliardy zdjęć z sieci społecznościowych, zakończyła się bezprecedensową grzywną w wysokości 20 milionów euro.
Ale ważniejszy niż kara pieniężna okazał się efekt psychologiczny. Przywrócenie wiary w to, że cyfrowe granice osoby mogą być chronione. Badania pokazują, w krajach z rozwiniętym ustawodawstwem dotyczącym danych biometrycznych poziom cyfrowego niepokoju jest o 30% niższy. Ludzie świadomi istnienia ochrony prawnej wykazują większą odporność psychiczną nawet przy intensywnym korzystaniu z technologii biometrycznych. Jednak prawa często pozostają w tyle za technologiami.
Kiedy sąd w Illinois nakazał Facebookowi wypłacić odszkodowania za nielegalne zbieranie danych biometrycznych, technologia zdążyła już przeniknąć do życia milionów. Mechanizmy prawne działają post factum, gdy szkoda psychologiczna została już wyrządzona.
Prawdziwym wyzwaniem staje się tworzenie prewencyjnych środków legislacyjnych, zdolnych zapobiec nie tylko naruszeniom prawnym, ale i psychologicznym. Paradoksalnie, najskuteczniejszy okazuje się nie zakaz technologii, a ich regulowanie z obowiązkowym informowaniem. Kiedy człowiek wie, jakie dane są zbierane i jak są chronione, poziom niepokoju spada nawet przy intensywnym nadzorze. Za każdą technologią stoją prawdziwi ludzie i ich historie. Rodzina Iwanowów z Podmoskwia stanęła w obliczu nieoczekiwanego problemu, gdy ich inteligentny dom przestał rozpoznawać głowę rodziny po tym, jak zgolił brodę. System odmawiał dostępu do własnego mieszkania, a proces ponownego szkolenia algorytmu zajął prawie tydzień. Czułem się jak bezdomny u własnego progu, wspomina Aleksiej. To było upokarzające, udowadniać maszynie, że ja to ja. Podobne przypadki zdarzają się częściej, niż nam się wydaje. Elena z Nowosybirska odkryła, że asystent głosowy w jej mieszkaniu aktywował się na rozmowy z przyjaciółką, której barwa głosu okazała się podobna do słowa klucza. Później okazało się, że urządzenie nagrało kilka prywatnych rozmów, w tym omówienie kwestii finansowych. Przestałam czuć się bezpiecznie we własnym domu, przyznaje. Szczególnie niepokojące stają się sytuacje dotyczące dzieci.
Rodzina z Jekaterynburga była zszokowana, gdy ich 10-letnia córka otrzymała spersonalizowaną reklamę zabawek po tym, jak po prostu spojrzała na witrynę sklepu wyposażonego w system rozpoznawania twarzy. Rodzice nie wyrazili zgody na zbieranie danych biometrycznych dziecka. To uczucie, jakby ktoś niewidzialny śledził twoje dziecko, dzieli się matka dziewczynki. Psychologowie zauważają, podobne incydenty niszczą podstawowe zaufanie do technologii. Po negatywnym doświadczeniu 80% użytkowników wyłącza funkcje biometryczne na wszystkich urządzeniach, nawet tracąc na wygodzie. Powstaje zjawisko traumy biometrycznej, trwałego dyskomfortu psychicznego podczas interakcji z systemami rozpoznawania. W obliczu ciągłego monitoringu biometrycznego nasza psychika zmuszona jest adaptować się, tworząc mechanizmy obronne o różnym stopniu skuteczności. Psychologowie wyróżniają kilka podstawowych strategii, które nieświadomie stosujemy, aby zachować wewnętrzną równowagę. Całkowity eskapizm technologiczny to pierwsza i najbardziej radykalna reakcja. Niektórzy ludzie decydują się na całkowite odrzucenie technologii biometrycznych, używając starych modeli telefonów, płacąc za zakupy wyłącznie gotówką i unikając miejsc z systemami rozpoznawania. Ta swoista ucieczka od cyfrowej rzeczywistości może zapewnić iluzję kontroli, ale często prowadzi do izolacji społecznej i praktycznych trudności w nowoczesnym świecie.
Na przeciwległym biegunie znajduje się fenomen cyfrowej obojętności. Znieczulenie psychologiczne, gdy człowiek po prostu przestaje zauważać fakt obserwacji. Nie mam nic do ukrycia. To typowe zdanie odzwierciedlające tę postawę.
Taka obojętność pozwala funkcjonować w środowisku nasyconym technologią, ale może prowadzić do niebezpiecznej utraty krytycznego myślenia i czujności. Pomiędzy tymi skrajnościami znajduje się spektrum bardziej zrównoważonych strategii. Selektywne zaufanie, podejście, w którym człowiek starannie wybiera, którym systemom i w jakich sytuacjach udostępnia swoje dane biometryczne. Samostanowienie informacyjne, aktywne studiowanie polityk prywatności i świadome zarządzanie ustawieniami prywatności. Technologiczne rozdzielenie, używanie różnych urządzeń i kont do różnych sfer życia. Zdrowa adaptacja do monitoringu biometrycznego charakteryzuje się świadomością i równowagą. Człowiek rozumie, jakie dane są zbierane, przez kogo używane i w jakim celu. Zachowuje krytyczne myślenie i nie odczuwa ciągłego niepokoju.
Niezdrowe wzorce obejmują reakcje paranoiczne, gdy każda kamera jest postrzegana jako zagrożenie, lub całkowite zaprzeczenie ryzyka, gdy człowiek bezmyślnie udostępnia najbardziej wrażliwe dane biometryczne. Szczególnie wrażliwe są dzieci, których psychika dopiero się kształtuje w świecie totalnej obserwacji. Badania pokazują, nastolatki, które dorastały z systemami rozpoznawania twarzy w szkołach, wykazują podwyższony poziom konformizmu i obniżoną zdolność do samoekspresji. Nasza psychika jest plastyczna, ale nie bezgraniczna w swojej zdolności adaptacji. Ważne jest, aby znaleźć drogę, która pozwoli korzystać z zalet technologii bez uszczerbku dla dobrostanu psychicznego. Życie w świecie technologii biometrycznych wymaga nie tylko biegłości technicznej, ale i psychologicznej gotowości. Jak zachować wewnętrzną równowagę, nie rezygnując z zalet epoki cyfrowej? Pierwszy krok to świadoma inwentaryzacja Twojej cyfrowej obecności. Przeprowadź audyt urządzeń i aplikacji, które wykorzystują Twoje dane biometryczne. Co zaskakujące, większość ludzi nie ma pojęcia, ile systemów już przechowuje ich odciski palców, próbki głosu czy wzorce twarzy. Drugi krok to selektywne użycie. Nie każda aplikacja zasługuje na dostęp do Twoich danych biometrycznych. Bankowa być może, gamingowa raczej nie. Trzeci krok to tworzenie barier cyfrowych. Używaj różnych urządzeń do pracy i życia osobistego. Wyłączaj funkcje biometryczne w miejscach o podwyższonym ryzyku obserwacji.
Aby zmniejszyć lęk cyfrowy, psychologowie zalecają technikę świadomej obecności, kiedy celowo rejestrujesz momenty interakcji z systemami biometrycznymi. To przekształca pasywne podporządkowanie w aktywny wybór. Szczególnie ważne jest kształtowanie zdrowych nawyków u dzieci. Rozmawiaj z nimi o granicach cyfrowych, zanim otrzymają pierwsze urządzenie z rozpoznawaniem twarzy. Wyjaśnij, że dane biometryczne to część ich tożsamości, zasługująca na szacunek i ochronę. Naucz ich zadawać pytania. Po co tej aplikacji potrzebna jest moja twarz? Pamiętaj, technologie są stworzone dla nas, a nie my dla technologii. Zachowaj zdrowy sceptycyzm, ale unikaj paranoi. Szukaj równowagi między wygodą a prywatnością, która pasuje właśnie tobie. Ostatecznie, harmonijne współistnienie z technologiami biometrycznymi to sztuka świadomego wyboru w każdym momencie cyfrowej interakcji. Przyszłość technologii biometrycznych maluje przed nami obraz świata, w którym granice między tożsamością ludzką a cyfrową stają się coraz bardziej zamazane. Stoimy u progu epoki, w której nasza biologiczna unikalność zostanie w pełni zintegrowana z cyfrowym ekosystemem. Jakie wyzwania psychologiczne czekają nas w tym nowym świecie? Jednym z kluczowych pytań przyszłości jest to, jak zachować poczucie osobistej autonomii w warunkach wszechobecnej biometrii. Badacze z Uniwersytetu Oksfordzkiego przewidują pojawienie się cyfrowej dysmorfii, zaburzenia psychicznego, w którym człowiek odczuwa niepokój z powodu niezgodności między swoim wyglądem fizycznym a profilem biometrycznym. Wyobraź sobie sytuację, gdy system nie rozpoznaje cię z powodu naturalnego starzenia się, a ty zaczynasz wątpić we własną tożsamość. Kolejnym wyzwaniem jest kształtowanie się biometrycznego konformizmu.
Już teraz w krajach z rozwiniętymi systemami nadzoru ludzie podświadomie korygują mimikę i zachowanie, starając się dopasować do pewnego uśrednionego wzorca. W przyszłości tendencja ta może się nasilić, tworząc społeczeństwo, w którym indywidualność jest tłumiona z obawy przed wyróżnieniem się w oczach algorytmów. Jednocześnie obserwujemy narodziny ruchu cyfrowej suwerenności, dążenia do odzyskania kontroli nad własnymi danymi biometrycznymi. Technologie samoszyfrowania, jednorazowe tokeny biometryczne, osobiste magazyny blockchain – te narzędzia mogą stać się podstawą nowej kultury zarządzania tożsamością cyfrową.